Okej, więc Paweł zadaje mi takie bardzo łatwe pytanie. Jak być szczęśliwym człowiekiem? Więc najprostsza odpowiedź, jaka mi przychodzi do głowy, to jest po prostu być szczęśliwym. <laughs> Natomiast tak poważnie, jak być szczęśliwym człowiekiem? To jest jak szukanie świętego Grala. Nie wiem, czy mo- można powiedzieć, że jest gdzieś taki moment, w którym powiesz, jestem szczęśliwym człowiekiem, tak w pełni, w pełni, no bo za każdym razem, kiedy to powiesz, to dotyczy tego, co było do tej pory, tego, co było w twojej głowie, ale za chwilę mogą się pojawić jakieś nowe rzeczy. Natomiast być szczęśliwym człowiekiem, moja odpowiedź brzmi tak, że przynajmniej to, co ja robię, to jest dziękuję przez cały czas i staram się każdego wieczora dziękować za to, co mam, za to, co osiągnąłem, za to, co zrobiłem. Staram się każdego dnia znajdować te fajne rzeczy, te fajne aspekty, które mi się udały i też, które mi się nie udały. I zobaczyć, że tak naprawdę moje szczęście nie zależy od tego, co mi się przytrafiło w życiu, ale w jaki sposób postrzegam te rzeczy, w jaki sposób ja do nich podchodzę. I dostrzegać też to, co już jest dookoła ciebie, co już jest dookoła mnie, czyli na przykład w moim przypadku jest to wspaniała i kochająca żona, wspaniała córka, <laughs> która po prostu ma taki uśmiech, który zawsze mnie rozbroi. Są wspaniali ludzie, z którymi współpracuję. Jeden z nich to Paweł, który właśnie kręci to wideo i których poznałem przez lata związane i z rozwojem osobistym, i z rozwojem takim właśnie biznesowym. I dostrzegać właśnie to, co jest dookoła ciebie, bo jeżeli przez cały czas dostrzegasz tylko i wyłącznie brak w sobie, czy brak tego, czego masz, to nie możesz być szczęśliwy, no bo jak być szczęśliwy, kiedy czegoś ci brakuje? Więc dla mnie to jest tak naprawdę odpowiedź o tyle prosta, żeby znaleźć to coś, co już masz i docenić to, co masz. Bo jeżeli nie doceniasz tego, co masz, to sobie to odbierasz. I bardzo często ludzie, pomimo tego, że mają już dużo i nie zauważają, jak dużo mają, to nie potrafią tego docenić. Więc żeby być szczęśliwym, to trzeba docenić to, co się ma, i bo bez tego według mnie nie pójdziemy tak w zgodzie ze sobą, nie pójdziemy dalej. Oczywiście możemy osiągać więcej, możemy mieć lepsze rezultaty, ale nie będą one nam przynosić szczęścia. I bo nic z zewnątrz tak naprawdę nam to, tego nie przynosi, tylko to szczęście płynie z wewnątrz. Więc musisz się zatrzymać i zobaczyć, że to, co już jest w swoim świecie, to jest to, czego ty chcesz, albo to coś, co już sprawia ci tak naprawdę dużą przyjemność. Docenić te małe elementy, docenić zasoby, które posiadasz, docenić to, co zostało zrobione w twoim życiu, no i docenić przede wszystkim też siebie jako osobę. I wtedy naprawdę będziecie mogli powiedzieć, że jesteście szczęśliwi w danym momencie i cieszyć się tym, co się dzieje za oknem, tym, co się dzieje w danym momencie.